Hej, ja jestem Demora, to jest Tomb Raider i to jest Lara, która znowu wykrzywia szczękę, nie wiem co, co jej się dzieje w ogóle z twarzą. Idziemy mordować i wysuszać ludzi, niszczymy, niszczyć windę i resztę otoczenia. To jest nasz plan na życie. Lara, chowaj tą pochodnię, przecież oni cię widzą. Polibeczką, tu idzie. Nawet idzie drugi. Dobra, ten się odwróci. Właśnie tak. Może nie shotgunem. Może nie zapalonym łukiem. O, właśnie. Zaraz gasisz łuk. Tutaj siup, siup, siup. Pan cię nie widzi. Tutaj po kładce nikt nie chodzi. Siup, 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 siup. Właśnie tak. O, lipka. Teraz ten patrzy na niego. Ten idzie w moją stronę. A.
Potrzebna pomoc!
Kurde, miałam cię zabić czekanem, a nie. Dobra, jeps, dobra. Strzał w głowę. Dwa oje nie żyją, chyba że jest tu jeszcze ktoś. Na pewno jest, że ktoś tu jest. Zawsze tu ktoś jest. Tu, hop, dobra, bierzemy to. Co to jest? Mogę to pchać? Kurde, Lara. Dobra, nie pomyślałabym, że ona tam skoczy. A co to? Hmm. No, trzeba wysadzić. Okej, tu są jakieś znajdźki, srutu, tu, tu obóz. A, to chyba będzie potrzebne do ciągnięcia. Może. Jak na razie w tą stronę. Oho, już się coś wali. Chyba poszłam w dobrą stronę. Proszę bardzo, tu jest.
Dobra, to tutaj.
No, ewidentnie to tutaj. Lara, to tutaj. Tutaj jest świątynia Himiko. Miko Piko. Dokładnie tak. <laughs> Więc co teraz? Jak ta woda... Dobra, ta woda mnie na szczęście nie zabije. Ale mogę skakać po tych beczkach. Co mi to da? Dosłownie nic. Mm, o, tutaj też mogę przeskakiwać beczki. Dobra. Chodźmy po tych schodach, zobaczmy, co się stanie. To jest. Czemu to brzmi jak dźwięk radiacji? Ojejku, kot mi spadł z okna. Wszystko dobrze, Mochi?
Te postacie. Wojownicy.
Co się stało?
Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej. Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem.
Popełniłeś seppuku. Dlaczego? Piękny. Ciągle ostry.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze. Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
Ten typ na pewno się...
O kurde, muszę się stąd wynosić.
O, to Lara, wynosimy się. Chciałam jeszcze coś powiedzieć, ale chyba się nie da. O kurdełkę. Holibeczka. Dobra, Lara, idziemy. O, holibeczka. Ognia! Rozumiesz? Gdzie on jest? Tutaj jest. Tam? Granat? O kurde, za nisko. Gdzie oni są? Tu jest, tu jest jeden. Jeps. Tutaj. Dobra, kolejny. O kurde, ten spadł. Ma do, dostał dodatkowe obrażenia. F czekanem! Nie! O kurde, Lara, ja tu chciałam czekanem! Czekanem, czekanem, czekanem! Lara, jak mówię czekanem, to nie tak... Nie tak agresywnie. Ja bym jeszcze opowiedzieć piękną historię, że Lara zna japoński, że... Że nie wiem. Jakaś Himiko tutaj żyje. Musimy uwolnić jej duszę z tego świata. Ile razy mam ci strzelić ten głupi łeb? Dobra, dawaj mi shotguna. Dawaj mi shotguna, jeps! Jeps! Oni jeszcze żyją. Jeps, shotguna! Lara. Lara, jeps, shotguna. Dokładnie tak. Pistolet.
No jesteś pod ostrzałem, bo do ciebie strzelam, to normalne. Żyje? No jeszcze... O! Jaki Bóg poleciał. Dobra, nieważne. Tu był jeszcze jeden. Ty wyłaź, pokaż łeb. O! Celownik czerwony, można strzelać. Czerwony celownik oznacza obrażenia. Nie, no nie skacz tak. Mogę tu do ciebie wejść? No chyba. Chodź, zabijemy go czekanem. Robimy jakąś szaloną eliminację. Należę do ciebie? Szybko poszło, już umarł. Myślałam, że w ogóle Lara weźmie tą katanę i będzie z nią walczyć. I w ogóle, ale chyba nie. Tutaj Lara tylko się boi. Boi się ognia, ale wejdę do jakiegoś bajora pełnego trupów. <laughs> O, nie ma problemu. Dobra, siup. O! O, wielki slow... Skok w slow motion. Slow... Nie wiem, co ja się... Skok w slow motion. Nie wiem, coś tak... Slow motion, coś takiego. <laughs> Brzmi szalenie. Dobra, Lara, myślisz, że tędy dojdziesz do grobowca? Bo ja nie mam pojęcia. Mam, myślę, że pójdziemy teraz do... na zewnątrz. A właśnie, bo Lara chciała przekonać pozostałych. Ja mam pomysł. Temu staremu powiemy, że...
Laro! Gdzie ty jesteś, do diabła?
O.
O nie! Co się dzieje? Atakują nas! Pomocy! Cholera! Nie! A muszę do nich wracać.
Jak chcę coś po... Jak chcę coś powiedzieć, to ona coś mówi. O, już jestem tu. Dobra. Oni sobie tam poradzą, ja powiem. Tego starego przekonamy tak, że powiem mu, że tam jest świetny materiał, co nie? Tamtą przekonamy, że są fajne narzędzia do naprawy statku. Tego grubasa, że mam, że jest tam super żarcie.
Nie powinno nas tu być. Nie powiesz, ale jaki mamy kurwa wybór? Ci obcy rozbiją
Mamy wybór? Mamy wybór śmierci. Ty też masz wybór śmierci. Kurde, jak łatwo poszło. Obydwoje tak szybko spłonęli.
Uwaga! Są na wybrzeżu!
O, na wybrzeżu?
O cholera!
A ja jestem gdzie?
Ognia! Ognia!
Ja jestem nad wybrzeżem. Jestem na molo, a wy jesteście, nie wiem, pod molo? O, amunicja. Do tej pukawki cudownej, której nie mam amunicji. Czemu ja dostaję do shotguna, ja nie chcę do tego.
Jonah! Pomocy! Gdzie jesteś?
O!
Cholera jasna!
Hmm. Idziemy. Chyba teraz do góry. Lara używa tego eee.
Dobra, ja tak długo nie mogę robić.
Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać?
Dobra, te, teraz było do góry, teraz na dół. Widzę tam strzelańsko. Lara jedzie, strasznie długo jedzie, ale uda, udaje się ocalić swoich przyjaciół. Będzie moc przyjaźni. O, co się stało? Postrzelili cię? Taka jesteś dzielna, tak?
Reyes, jesteś ranna. No.
Tam ci całuska i wyzdrowiejesz.
Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
No, powinnaś.
Co teraz zrobimy?
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie drugiej wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Słuchaj, cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej. Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę.
Uhu, udało się ją przekonać. Wróćcie do swojej córeczki, będzie cudownie. Ale najpierw musimy zabić wszystkich.
Wchodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
No to jestem gotowa do drogi, co teraz? <laughs> Panie, to jedno.
Lara, a co ty tam chcesz znaleźć?
O.
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Nie, ale powinnaś mi powiedzieć.
Chodzi o duszę starożytnej Słonecznej Królowej uwięzioną w martwym ciele. To jej gniew wywołuje tę burzę. Jeśli zniszczymy ciało, burze ustaną.
Jasne. A po co Matiasowi Sam?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża. Słuchaj, wiem, że to jest szalony plan.
Ta, szalony. Ale nie mamy żadnego innego. Dobra, bierzmy się do roboty.
Wiesz, ona nie złamała tej ręki.
Dobra. Ruszajmy.
Nie. Ty i Reyes musicie strzec głównego wejścia. Ja w tym czasie pójdę po Sam.
Chcesz tam iść sama?
Im więcej nas pójdzie, tym łatwiej będzie nas dostrzec.
<laughs> Idę sama po sam.
Musicie zostać tutaj i zlikwidować jak najwięcej tych gnojków. Nie będą to tylko Solari. Będą również inni. Samuraje, Gwardia Królowej. W skrócie, strzelajcie do wszystkiego, co nie jest mną lub Sam.
Moja ptaszyno, to nie jest pożegnanie, więc nie będę się żegnać.
Jesteśmy z tobą, Laro.
Dobra, udało się. Idziemy. Idę sama po Sam. A oni mi nie pomagają. Lara jest duża i dzielna i nie potrzebuje niczej pomocy. E, gdzie teraz? A, tu jest palik. Ja walę. <laughs> Świetnie. Sru, tutaj Lara robi linkę. Lara się wspina. Lara naciska E, żeby wyciągnąć czekan. I tutaj hop do góry wąskim przejściem. Już zapowiada się dobrze. Czaszki. Koło. A nie, to tarcza, dobra, nieważne. Dobra, tutaj Lara przechodzi niżej. O! Co się teraz wydarzy?
Sam. Ona wciąż żyje. I miły pan doktor.
A, to jebaniec wyda nas.
Do cholery robisz, Whitman?
Kim są ci ludzie?
Burzowa Gwardia.
Strzegą klasztoru. Czekają jedynie, by zostać przedstawieni nowej królowej przez tego, który ją tu sprowadził.
<laughs> No tak, tak. Zetknąłem się z takimi prymitywnymi plemionami. Uhu. Ruszajmy po nagrody, Jamesie.
Ale on leci na hajs.
Co on robi?
Nazywam się doktor James Whitman. Mam pokojowe zamiary. Przedstawiam wam waszą nową królową.
O nie.
Waszą królową. Jak to jest po japońsku? Waszą... E, e, Jo...
Więc Whitman był przynętą. Moje uszy!
No dalej!
Nie! Znowu wie, ten wielki wiatr. O kurde, co mam się przed nimi skra-, Gdzie oni są w ogóle? Szczur? Szczura jeszcze nie upolowałam. Co ten szczur robi? E, może jeżeli chcecie, żebym zagrała w Plague Tale, napiszcie w komentarzu Plague Tale, zagraj w Plague Tale. Takie coś napiszcie. Może tutaj Lara na pewno nie przeskoczy, więc Lara musi iść tutaj. A stamtąd to nie wiem. Zobaczy się. Zobaczymy, gdzie Lara pójdzie później. A, tutaj do góry. Dobra. Nie było wcale tak ciężko, po prostu Lara pójdzie tu. Przez ten wielki... Nie wiem co. Ja już nie wiem, jak to nazwać. Miejsce. Nie będę mówić, co tutaj się dzieje. Ile ludzi tu nie piło wody. Znowu mówią po japońsku.
Burzowa Gwardia. Po tylu latach nadal ochraniają swoją królową?
Oczywiście, bo są jej wierni. Są wierni swojej królowej. O nie. Mam się przed nimi skradać czy walczyć? Bo nie chcę z nimi walczyć. Dobra, oni sobie poszli w lewo. O, zamknęli drzwi. Jeszcze lepiej. No teraz pójdę w prawo. Nie mogę. To mam iść w lewo? Kurde, gdzie mam teraz iść? E, gdzie iść teraz? O, o, mogę podpalić. Dobra, dzięki gro. Lara to jednak ma oko poszukiwacza przygód. Oko archeologa. Ona wie, gdzie znaleźć przygodę i skarby. Dobra, dobra. Tutaj po podziemia. Tutaj.
O kurde, tylko nie hałasuj, Lara.
Jawa. O kurdełko. Najgorsze jest to, że oni są tacy ogromni. Dobra, nie wchodzi w żadne szczątki. Oni sobie tu wchodzą. Lara po prostu idzie. Lara idzie, nic się nie dzieje. Kurde, ile ich jest. O, co teraz mam iść nad nimi? Super. Otworzę tą skrzynkę, to chyba to zrobi hałas. Dobra, nie usłyszeli na szczęście. Oni się tam po prostu ustawiają. O kurde, dobra, szybciutko, szybciutko, żeby cię nie zobaczyli. Lara, ty tak lepiej nie stój. Co, teraz mam iść tu w drugą stronę? Nie. Gdzie teraz? Tutaj? Tak, Lara, na pewno cię teraz nie zauważą. Ja, ale co oni tam robią? Biją wielki gong?
Poradzę sobie.
Ja, ale ten jest największy. Lara, poradź sobie lepiej.
Czują wielki gong, Lara idzie, tam jakiś wielki grzmot się przygotowuje, nie wiem do czego. Mam nadzieję, że nie do zabicia mnie. O kurde, ta burzowa gwardia jest powalona. Oni strzegą swojej pani Himiko. Nie, Lara, szybciutko, szybciutko. To ryczy jak lew. Ja walę na dół. Nie. To mam teraz przed nimi uciekać. Nie, nie. Nie, jeszcze taka kamera. Hop. Nienawidzę takiej kamery. Wszystko płonie, Lara jedzie sobie. O dobra, jestem w miarę bezpiecznym miejscu. Co tu się dzieje? Okej. Tu się chyba dzieje... Nie! Mam z nim walczyć? O! F? Tru! Teraz ty. Tru! O kurde, ja tak nie chcę. Jezu. Okej. Okej, teraz tego tutaj. O, wykończenie! O. Uh.
Jak to możliwe, że po takim czasie nadal żyją?
Są objęci klątwą, Lara. Mają klątwę długowieczności. Cały czas żyją w tych ruinach, ale nie są budowniczymi, tylko żołnierzami, więc oni umieją tylko zabijać, niszczyć, a nie tworzyć. No niestety. Więc tu zakończymy odcinek tym niesamowitym wejściem i na tej Lara widać, że idzie po trupach do celu, który tam chodzą, Plague Tale. Dobra, Lara, zastanawiasz się? Ręka cię boli? Przynajmniej już się tak dziwnie nie wykrzywia. No dobra, więc kończymy odcinek, więc i do zobaczenia w następnym odcinku Tomb Raider. Pa pa!